Cześć! Dzisiaj zobaczymy sobie Totenburg w Wałbrzychu. Schlesier-Ehrenmal, Totenburg lub przez niektórych nazywany mauzoleum lub ostatnią świątynią Hitlera. Wzniesiona w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym trzydziestym ósmym na zboczu Góry Niedźwiadki. Miał to być pomnik upamiętniający sto siedemdziesiąt tysięcy Ślązaków, którzy zginęli podczas pierwszej wojny światowej. Prostokątna budowla o wymiarach dwadzieścia cztery na dwadzieścia siedem i wysokości około sześciu metrów, pośrodku której znajdował się dziedziniec. W jego centralnym miejscu stała metalowa kolumna z płonącym zniczem. Ogień ten widoczny był niemal z każdego miejsca w mieście. Świątynia była miejscem wykorzystywanym w ramach uroczystości państwowych i propagandowych. Jednak powszechne jest stwierdzenie, że w miejscu tym odbywały się rytuały o charakterze okultystycznym czy inicjacje i próby wytrzymałości nowych członków S S. Przed wkroczeniem wojsk radzieckich Totenburg zostaje opuszczony i uszkodzony przez zdetonowanie ładunków wybuchowych. Od zakończenia działań wojennych mauzoleum pozostaje opuszczone i popada w ruinę. Jest to ostatnia taka budowla w Polsce, która przetrwała do dziś.
Istnieje kilka legend związanych z tym miejscem. Niektóre mówią o podziemiach Totenburga, które skrywać mają ukryte kondygnacje, a nawet o podziemnym przejściu do pobliskiego zamku książ. Dziś wiadomo jedynie, że krużganki posiadają podpiwniczenie, a jak dotąd nie odkryto więcej podziemnych pomieszczeń.